Sobotni mecz z Termalicą rozpoczął się minutą ciszy dla świętej pamięci Sławomira Zenknera. W tym czasie na pobliskim dachu prezentujemy transparent świętej pamięci Slaby. W asyście Rac. Na płocie przy młynie zawisła flaga oraz na sektorze zostają ustawione znicze w kształcie krzyża. Pod stadionem zbieramy się w kilkadziesiąt osób, skąd prowadzimy solidny doping dla naszych piłkarzy, którzy w końcu przełamują się i wygrywają trzy do jednego z liderem. Po meczu dziękujemy im za walkę i nakręcamy się na kolejne spotkanie, na którym będziemy ich dopingować. Serdeczne podziękowania dla delegacji kibiców Stali Sanok oraz J K S Jarosław za wsparcie nas w tym meczu.